No to jednak są Alpy. Gdzie nie pójdziesz, to jakaś ławeczka, domek, udoskonalenie. Przydałyby się ujęcia wody na szlaku, przynajmniej częściej niż są. Ja jeszcze nie spotkałem i kosztuje mnie sporo czasu i energii szukanie źródeł. Mogła być taka aplikacja Google Water albo coś takiego, ale nie ma. Także jak ktoś jest programistą, to, to jest zapotrzebowanie, jedna osoba już chętna. No i startowisko być może gdzieś tu jest, bo jest potencjał, tylko, mm, no tylko jest spory gradientowy zachodni wiatr. Spodziewałem się, że będzie mniejszy i że po prostu wystartuję w termikę na wschód, południowy wschód. No a widzę, że będę musiał startować na zachód, co z kolei mi odetnie możliwości termiczne, bo zachód jest zacieniony. No zobaczymy jeszcze raz, posiedzę tutaj chwilkę, muszę odsapnąć, bo było dość żwawe podejście. No i zobaczymy, co będzie dalej. Także następna relacja, mam nadzieję, z powietrza.